Witajcie w kolejnym odcinku MezozoikCrarft. Dokładnie 10. Na start bym zachęcił tutaj za subskrybowania i zostawienie łapki w górę. Ale tak to chcę. Nie zabraniam, nie wymuszam. Na start to od razu powiem, że ten odcinek będzie na pewno krótszy niż inne. Z tego względu, że po prostu czasu nie mam. I tak dobrze, że wyszło, że udało mi się ten czas zorganizować. Już widzę, że noc się robi. Tak, jak to można zauważyć i w sumie po tytule, że w tym odcinku będę klonować Triceratopsy. Jeszcze nie mogę spać. Tak, tutaj to z tych pierwszych zmian to papugę przyniosłem i kota oswoiłem. I skąd mam dokładnie kota? Stąd, że mam jakby własną wioskę wieśniaków. I nie chodzi mi o tą farmę, bo o farmę to się... Oj, nie wylazłem. Farma to mało co się zmieniła, chyba nic nawet. Tam sobie tylko zabierałem wieśniaków. Zdzisławów, o. A zmieniło się tutaj. Bo... O, albo może tak. Albo dobra. Zmieniam decyzję, ale dobra. Tak, zrobiłem tutaj wioskę. Wiem, że to niby za blisko jest, choć chyba nie, bo jakoś to działa. Ale zanim pokażę. Ogólnie tutaj, jak widać, zrobiłem taki wielki teren bez drzew. Raczej na to na środku zostawiłem, ale to specjalnie. Ogólnie taki... O. Jeszcze tam liście niektóre zostały. Bo jest za daleko, żeby znikały. I miała być tutaj wioska. Dokładnie gdzieś o tutaj. Ale stwierdziłem... Jezu, myślałem, że to jest Herobrine, a to ci z Fossil modu. Dobra. Ale stwierdziłem, że kurna, teren tam wygląda fajnie. Ale nie na wioskę. Znaczy na wioskę też, ale... Zrobiłem taki duży przestrzeń. Taką dużą przestrzeń zrobiłem. Trochę szkoda marnować na wioskę. Jak można sklonować tutaj... Znaczy zrobić ogólnie wybieg dla dokładnie jurajskich dinozaurów. I stwierdziłem, że zrobię taki duży wybieg na brachiozaury, diplodoki, stegozaury, driozaury i ogólnie co będę pasować. I tak. Już Adek się na mnie wkurza. Edzio zniknął. Nie wiem, co się stało Edzie, ale podejrzewam, że przez to, że postawił blok w końcu, sam się, choć dziwnie postawiony ten blok, ale podejrzewam, że to jego sprawka. Postawił i się po prostu zabił sam, bo postawił blok i go po prostu bił blok.
Tak jak na ciebie, jak na żwir spadnie na gracza, to tak właśnie na niego, bo on sobie postawił. I był w bloku i go biło. Przez co Edek został sam. No trochę szkoda. Pomyślałem, żeby wymienić go na innego Edzia. Po prostu był tutaj jeszcze, łaził jakiś inny Edek, Enderman, ale stwierdziłem, że Edek to specjalnie był złapany. Bo tutaj, znaczy, no specjalnie tutaj był, cały czas siedział przez długi czas, więc stwierdziłem, że wezmę go. A Edzio był taki, że sam wlazł do tej łódki. A ten już nie wlazł sam i to takie... Stwierdziłem, że nie będzie, że Edzio po prostu, Edzio nie będzie. Tak, tutaj są żółwie, ale to już inna sprawa. Tak, wieśniaków narobiłem. Bo oprócz tego, że oni się tak rozmnażali jak nie wiem co, to jeszcze tutaj postanowili się rozmnażać, bo nie wiem. Przez to, że chyba tamci nadawali tych rzeczy tamtym wieśniaków, to przywiozłem te tutaj i tutaj się też rozmnażały. I po prostu mam tutaj Zdzisława. No tutaj nie ma. I ogólnie łóżek mam tutaj dużo. Zdzisławów to ja mam piździec. No głównie tutaj zrobiłem tych, no bibliotekarzy, bo wiadomo, miecz jedwabny dotyk to grabież mam 3. Tak, mam 2 jedwabne dotyki, nie wiem po co i na co, ale nie znaczy wiem dlaczego mam, bo po prostu przy robieniu jednego, zrobiłem jednego, a potem drugi raz jak szukałem innego enchantu, zapomniałem, że mam już. I mam 2. Mam tutaj wydajność 2, znaczy 4, bo piątki mi się nie udało. No, nie wiem czemu one mam. A, już wiem dlaczego one mają mniej, bo niechcący walnąłem jednego. Tutaj mam łuciarza, tak, na maksymalnym, ponieważ no, narobiłem tych, tutaj już ogólnie jest dużo rzeczy. Jeszcze szmaragdów i mam więcej jeszcze w magazynie, bo w końcu zrobiłem porządki w magazynie. No i ogólnie wymieniałem cały czas. Udało mi się tam zrobić ten normalnie, w normalnych warunkach poza odcinkiem. Zły omen zdobyć i poza odcinkiem to robić. Stwierdziłem, że nie nagram tego, bo... Znaczy to nagrywałem, ale nic ciekawego nie było. Tak były normalne w tym razem jakby te złe omeny i po prostu potem wymieniałem patyki, patyki na szmaragdy i tak w kółko, w kółko i dorobiłem. I też tutaj, tak jak widać, mam tę wspólną skamielinę, gdzie już w magazynie trochę ich mam. Tych też. Przez co w kolejnym odcinku już wiem, co będziemy robić. Dokładnie klonowanie jakiegoś, no, zwierzęcia z epoki lodowcowej, czy po prostu z kenozoiku.
I stwierdziłem, że raczej okazało się, że może niby to jest głupota, że mam 3 razy no, tą samą ofertę. Ale okazuje się, że to nie jest taka głupota, bo jak mu się skończy jedna oferta, to mogę kupić drugą i tak trzecią. I przez to mogę o wiele więcej mieć. A tutaj ogólnie jest nowy budynek. Znaczy, o, te to jakiś czas są. A to ostatnia rzecz, co zrobiłem poza odcinkiem, to właśnie ta chałupka. I już ona jest największa i najładniejsza. O, co tutaj? No dobra. Jeśli umie włazić normalnie przez... Właśnie się zastanawiałem, bo niby wiem, że osadnicy umią chodzić po tym, po drabinkach, ale to nie zawsze działa. FPS jak to zawsze przy tych zwierzętach. O, a to nic dziwnego. Jeszcze zobaczę, czy coś tam u nich nowego jest. No i tak zaraz się noc zrobi. Znaczy może nie zaraz, ale za niedługo. I będę musiał się przespać. Aż w sumie mam ten plecak, to zapomniałem, że przez plecak mogę się przespać. No. I nie wiem, o czym wcześniej gadałem, ale no mówić trudno. Tam są jesiotry. O, żółwiki. No, niech będzie tych trochę żółwi. A narobię jak można. O. Coś tutaj nowego jest. No na razie się nie rozmnożyli, bo ostatnio brałem dopiero co tych osadników, więc nie ma na razie. Więc myślę, że teraz pójdziemy klonować Triceratopsy. No i w sumie na tym polega ten odcinek. Jest on po prostu krótki. Po prostu tutaj nie jest krótki, bo nie mam czasu. I tak dobrze, że ten odcinek w ogóle jest robiony. Aż się po prostu, aż zobaczę. O Jezu. Aż zobaczę, czy... Nie, no nagrywa się. Właśnie aż zobaczyłem, czy się na pewno nagrywa. Mikrofon to na pewno mam. Żeby nie zrobić jakiegoś głupiego błędu. A nie, czego tutaj? To od razu tutaj dać. Siup, siup, siup. I ostatnia. I zrobię tutaj po prostu, no, przyspieszenie.
Dobra. Jedno jajko, drugie jajko. A trzecie jajko. O, już jest noc. Prześpię się w łóżku. Siup. Zastanawiam się. Muszę po odcinku. Nie wiem, bo już teraz nie widzę sensu, żeby się wracać. Musiałbym po odcinku nakarmić te spinozaury, bo znowu mi nie wiem, co zrobią demolkę całej mapy. Co ja przykład z nim. Niby tutaj karmnik dałem, ale raz jedzą, raz nie jedzą. A, i przez to, że jest aktualizacja, widzimy w końcu głód, widzimy zdrowie, w końcu widać tutaj informacje. I tutaj można zobaczyć właśnie wiek ich. A, Minąg po prostu wpierdziela coś. To jest właśnie fajne. Czyli okazuje się, że tak, no samica to była pierwsza, potem był ten i ten ich dzieciak. Najmłodszy jest. No to w sumie wszystko się zgadza. Ale można zobaczyć, ile dokładnie mają. Choć nie wiem, ile ten jakby jeden wiek, ile to pokazuje jakby... Nie wiem. Czy to jest jeden Minecraftowy dzień, doba? Nie wiem, jak to właśnie wygląda. Ile właśnie, dobre pytanie właśnie dla mnie jest. Ile znaczy właśnie w tym jakby znaczeniu wiek? Ale no, nie dało się. Możemy jeszcze, żeby był w miarę troszkę dłuższy odcinek, zobaczyć co u innych dinków. To zobaczymy sobie najpierw raptory. Wiem, że one urosły, ale tak poza tym to nie wiem. A, nawet fajnie urosły. Mają kolorki. Gdzie tu inne? O, tutaj śpi. Tutaj też śpi. Tutaj śpi. Samiec. Samica. Bo jak dobrze pamiętałem, to miałem dwie samice i dwa samce.
O. Był tutaj dopiero co i już nie ma. I weź teraz znajdź. O. No, samica. Dobra. O. Ale dzisiaj niby jest lepiej tymi FPS-ami, niby gorzej, nie wiem. Tak mi przycina bardziej. No, jak ja gram, przynajmniej nie wiem, jak to na filmie będzie, ale podejrzewam, że też gorzej. Wydaje mi się, że jest gorzej, ale nie wiem. A co u pachirinozaurów? No tutaj jest maluch. A w ogóle też patrzę, że te nazwy polskie też dodali. Nie tylko naprawili, to też dodali. To. Nie wiem, jak to jest, że ich jest więcej, nie wiem, maksymalna populacja 4, to ich jest więcej i tak są szczęśliwi. Dziwi mnie to, że one mają tak mało punktów zdrowia. Nie wiem. Według mnie powinny mieć co najmniej 40 też takiego. Ale co zrobić? O. Tu się widzę, że coś, jakieś nowe jajka. A. Dziwne. Czemu ten ma taki łepek? Coś to zmienili, ale według mnie na gorsze. Bo jak dobrze pamiętam, to samica miała taki sam łepek, tak sam, jak samiec, a potem dopiero samiec miał właśnie tutaj czerwony. Według mnie no zmiana na gorsze. No ale to o wiele gorsze. No ale co zrobić? Dobra, pyk, pyk, pyk. Co też to jest dziwne, że pachycefalozaur ma tyle samo życia co pachyrinozaur, ale... O, ten jest... Ten ma normalnie łeb. Ale od czego to zależy? Czekaj. Wiek 24. Też ten 24 ma. To, że jest najstarszy? O. Tak fajnie siedzą. Nie wiem, od czego to zależy. Ten ma 11, to faktycznie jest młodszy.
Ale mi się zdaje, że przez to, że on ma czerwony łepek, bo jest jakby alfą, a tamte mają po prostu... Samce mają normalny taki łepek, a samice mają tak. Według mnie no samice są o wiele gorsze wyglądają. Tym bardziej, że w ogóle nie ma na to dowodów, że samice o takich, no, nie mają tych... Przynajmniej nic o tym mi nie wiadomo, że samice nie mają guzów jak na głowie jak samce. Więc według mnie bezsensowna zmiana. No ale... Może zmienią to, mam nadzieję, bo no, lepsze są tak samce wyglądają o wiele. A też jeśli jakby nie ma dowodów, że samice mają coś takiego, że nie mają po prostu tych guzów jak samce, no to czemu by nie miało być? No to widzę, że procenty znikły, więc naprawili kilka rzeczy, ale nadal to jest niektóre popsute. Ale to niestety tak przy modach jest. Jedno naprawisz, to drugie popsute. Ile tego jest? Dobra, powinno zaraz wykluwać się, tak. Dobra. Jest. O. A, żebyście mi nie wpierdzieli. Fajnie wyglądało. To jest samica. Tutaj jest jeden. Samica. I to też będzie samica. A chciałem mieć samca, chociaż jednego. Ale stwierdziłem, że trzy na pewno wystarczą. Jak widać nie. No dobra, mówi się trudno. Więcej się sklonuje triceratopsów i tyle. Fajnie wyglądają. Bardziej tak dokładnie. Gdzie ten jeszcze jeden? Nie wiem. Wszystkie polazły gdzie... O. Te dinki małe to tak śmiesznie tuptają, przez to, że są jakby ich konstrukcja jest jakby zrobiona na większych. Znaczy ich animacje chodzenia, a przez to, że są mniejsze, to tak szybciej zapylają. O, jak się chowa. Oj! Oj, przepraszam, niechcący walnąłem go. Który to jest?
Jak na zawsze musi się rozpadać. O, i uciekł. Screena ja robię, a on ucieka akurat. O, mogę wziąć go. Nie. No i to będzie wszystko na ten odcinek. Bo no i tak będzie krótki niestety, ale możecie w sumie dać znać, czy wolicie takie krótkie odcinki, czy dłuższe. Więc to będzie wszystko na dzisiaj. Cześć.